Hello there.
Co wy robicie w piekarniku? Już chodźcie, chodźcie. Dzień dobry, witam w mojej kuchni. Dzisiaj upieczymy torcik. Tak jak powiedziałam, dzisiaj upieczymy torcik i będzie mi potrzebne tak: masło, gorzka czekolada, cukier, mielone orzechy, jajka, polewa czekolada. Dobra, pierwsze co w sumie muszę zrobić, to roztopić czekoladę, masło i, i cukier. Ale najpierw nastawię piekarnik na sto sześćdziesiąt, tak? Dobrze pamiętam? Tak, sto sześćdziesiąt stopni. Okej. No i termobieg. Dobra, nie wyszło mi tak jak miało. Cukier jest już odmierzony. E, teraz muszę roztopić najpierw no czekoladę z masłem, dopiero później cukier. Bierzemy to wszystko tu, łyżka też. Dobra, roztapiamy. Myślę, że... A dobra, nie będzie za mało, jest git. Jakby na pewno nie jest za mały, tylko mm, muszę <laughs> poczekać. Dobra, no może trochę jest mały, ale wszystko się zmieści. Musi się wszystko zmieścić. A dobra, nie będzie za mały, jest git. Liczę na to. Już się wszystko pięknie roztopiło. Teraz wrzucamy cukier. W późniejszym etapie uświadomiłam sobie, że ten garnek będzie jednak za mały.
No shit, Sherlock.
Cukier jak się roztopił, tak się roztopił. Bardziej się nie roztopi. Teraz muszę zmielić orzechy i później dodać tu. A to się w międzyczasie schładza, więc w sumie idealnie. Znacznie łatwiej to się robi w dwie osoby, bo przeważnie to robię z mamą, czego w sumie mama yy, oddziela jajka, w sensie żółtko od białka, a resztę robię ja.
A few moments later.
A, dobra, orzechy zmielone. Jest wszystko pięknie. Teraz to wrzucam. Kot mi się w ogóle chciał do żółtek dobrać. Wypadł mi stąd, sio. Krz, krz. Widzę, że on ma na mnie kompletnie wywalone. Teraz to wrzucamy tutaj. Może nawet mi nie będzie potrzebny większy garnek, jak tak teraz patrzę. Wszystko zaraz okażę. Niech mi to tylko w całości wpadnie do środka. Albo nie będzie większy garnek potrzebny. Hmm. No dobra. Kocie. No teraz muszę ubić e, białka. Wow!
Twelve seconds later.
No dobra, co sprawdzamy, czy się piana dobrze ubiła. <laughs> O! <laughs> Zawsze się boję to robić, ale zawsze jest przy tym trochę śmiechu. Czy ty możesz stąd sobie pójść? Sio. Nie, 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 do jajek mi won, już mi do żółtek się dobierałeś. To pa. A my teraz to wrzucamy tutaj. Siup. Chyba będę musiała to wrzucić do tej miski. No nic, dobra. To wrzucimy to tutaj. Tutaj to wymieszamy wszystko.
Woohoo! Dobra, patrzę na, przeci- na przepis, czy wszystko mam na pewno. No, tak, dobra, to teraz muszę jeszcze tylko tortownicę przyszykować i można wszystko już wrzucać. Normalnie posprzątałam, jakby mnie tu nie było jeszcze pół godziny ciasta, więc ja idę pograć w Beholdera dwójkę.